Kurczę, ale prześwity. Ach. Cześć, dzień dobry i siemano! Witajcie w kolejnym odcinku, w ko- odcinku, Boże kochany, telenowelę stworzyłem. <laughs> W kolejnym filmie wrakowym. No oczywiście, jakby to nie było. Jadę dzisiaj na wraka. Na wra- a, to piątka. Biegi już mi się pomyliły nawet. Jadę dzisiaj na wraka, na wraka do Kotorydza. Był już parę razy przekładany z powodu pogody. No, pogoda była głównym czynnikiem. Później trochę problemów zdrowotnych Jarka, ale tam szybko to się rozwiązało. No i Jarek postanowił zrobić dzisiaj taki trening wrakowy, więc że to w zasadzie to wszystkie wraki są treningami, tylko ja je traktuję jak imprezę normalne. No co, dobra, nie będę wam dłużej przedłużać. Widzimy się na Kotorydzu, tylko chcę wam tutaj powiedzieć, bo widzę takie prześwity jaskrawe. Jakby z tego ujęcia było mnie trochę kiepsko widać, bo no, widać, że niewyraźnie mnie widać. Nie miejcie mi tego za złe, ale mi właśnie pękł obiektyw. Znaczy szkiełko mi pękło na obiektywie akurat, no i robi takie wrażenie. Muszę oddać na serwis do wymiany. Dobra, nie przedłużam. Widzimy się na torze już. Do zobaczenia później.
Cześć, jestem już na wraku w Kotorydzu. Dzisiaj frekwencja jest trochę mała, no tylko dlatego, że to dzisiaj jest trening, że to nie są jakieś oficjalne zawody, choć ja traktuję jako to normalną imprezę. Ale dzisiaj mały trening, no tak jak widać, chłopaki sobie trochę pojeżdżą, potestują auta. No zobaczymy, no może coś ciekawego się wydarzy. Jeden zapowiedział, że ma na dobicie swoją Hondę, więc że chyba jej nie będzie oszczędzał. Zobaczymy, jak to będzie. Widać, że się rozgrzewają. Kurzy się jak diabli, więc że na razie na tor jeszcze nie idę. Choć raczej to się nie zapowiada, żeby się przestało kurzyć. No, zobaczymy, jakieś ciekawe ujęcia może nagram. Mamy powrót weterana. Chyba z pół roku go nie było na wrakach.
Tak? To prawda.
A, a cóż to się stało, że ci tyle czasu nie było?
Nie nagrywaj. <laughs>
No właśnie o to chodzi, żeby widzowie wiedzieli. Czy ro...
Lizałem, lizałem rany po dachowaniu w Milewie.
A, to ten pamiętny odcinek. To, to, to pamiętne drzewo, gdzie zabrakło dziesięć centymetrów. Link do tego filmu gdzieś tutaj zobaczycie. O, palca mi ostrzy. Ale co, już lepiej?
Tak.
Ko- kolejna dawka adrenaliny musi być.
Dziękuję, lepiej. Nie, zima, zima, zimność i w ogóle nie... Nie sprzyja. Ja nie lubię marznąć. Teraz dopiero odżyłem z powrotem, także...
Aha, czyli po prostu zapadłeś w sen zimowy.
Poza tym... Poza tym tak, jedna rzecz, że zapadłem w sen zimowy, druga rzecz, że zrobiłem chwilowy porządek na podjeździe i myślałem, że się uda go utrzymać, ale, ale się nie udało, no.
Czyli wychodzi na to, że choroba wrako, wrakowa, no to jest jednak choroba, jest nieuleczalna.
Nie, nie, nie wyleczyłem się. Nie, nieuleczalna.
Okej. A w ogóle dzisiaj jak? Na maksa czy tak oszczędnie?
Słucham?
Dzisiaj na maksa czy tak oszczędnie auto?
No, fura świeżo po lakierze, także będę...
No właśnie widać, że z lakierni wyjechała.
Będę ostrożnie jeździł. To znaczy, za każdym razem jest taki plan, a jak wyjdzie, to nie wiem.
Czyli się wszystko okaże w praniu.
Dokładnie tak.
No to zobaczcie sobie, jak ta furka ładnie wygląda. A szkoda jej w ogóle brać na wraka. Rozumiem, że to jest Accord, tak?
jeden osiem, tak.
Czyli jednak coś tych aut jeszcze znam.
Słucham?
Autko świeże po renowacji. Nawet blacharkę ma zrobioną, zobaczcie. Progi całe.
Nie, nie, no nie jest... Nie jest skatowana, nie jest, nie jest jakaś skorodowana, chociaż srebrną jak miałem e, srebrnego Civica, to był potwornie skorodowany, cały dziurawy, bez progów i w ogóle i tak się trzymał, także...
No to jednak Hondy, no. O, a jednak korozja się znalazła.
Eee, deczko tylko. Ale za to jest duży ten, ee, zbiorniczek do szyby.
Prawie koło zapasowe padło. O, faktycznie duży. Więc tak się prezentuje cały przejazd techniczny. Najdroższa inwestycja to chyba te oponki. To już koniec?
Padło coś.
A ja nie zdążyłem jeszcze nic nagrać.
No diabeł tylko popieprzył.
Ej, zablokowało.
Coś się odcięło w paliwo jakby nagle.
Ale to tutaj co się stało?
No diabeł <laughs>
Zajebał. No kurwa, ślepy jest stały. Ty, Mati, na to to można pasem wyjebać, nie?
No. Nie wiem, zgasło po prostu. Ale jest taka przyczepność.
Mati, kurzy, ale... E, no to pasem trzeba wyciągnąć.
Tak, to, to, to zaraz po, poradzimy, tylko żeby odpaliła.
Ale to kręci ci i nie chodzi?
No. A odcinę masz zrobioną? Inercyjny ten wstrząsowy?
No.
Chyba, chyba jako pierwszy to zawsze robimy.
Starca idę.
Za chwilę. Jest to? Nie, no tutaj widzę, że jest coś poza
Pierwsza awaria.
Skrętka jest zrobiona.
skrętka, no.
No masz. Tylko kasę sobie ściągnij.
A nie uderzyłeś gdzieś podwoziem, nie zerwałeś przewodów od paliwa?
Ściągnij gaz, bo ci zagotujesz. Ściągnij se gaz. Idź połóż do auta, masz kluczyk, otwórz okulary z tyłu w bagażniku.
Nie było czuć żadnego takiego.
Jak bez paliwa wypierdolę.
Takie paliwo, nie? Nie dochodziło.
Albo bez zapłonu. Albo paliwo, albo brak zapłonu.
No kostki wszystko masz.
Masz plaka? Masz plaka? Zaraz zobaczymy, czy paliwo, czy zapłon.
Guza masz na oponie.
Nie.
O, słabo.
Nie masz zapłonu.
Akumulator, nie?
Zapłonu nie ma. Odcięło ci zapłon.
Nie, bo młotek trzeba zajebać młotek.
Co, wniosłem mu?
No, to, to, to nie puści za chuj.
Ale to jest, bo to jest oryginał, to jest słabiutkie.
No chuja, tu przeszedł wziąłem.
Oj! Wiesz co, ja mam ten, łom mam, może łomem, łapką.
No ja muszę samochodem szarpnąć, bo inaczej to nie wyciągniecie. Samochody się ściągną. Wie co na wraku jest potrzebne.
Nie, nie tak za bardzo, bo to...
Nie, nie, to musi mocno, bo to koło i tak w dół idzie.
O! Już, Tak.
No i teraz jest co innego. Nawet jak lekko obetrzesz.
Dobrze? Pokaż.
Nie ma prądu na pompie.
Będzie.
Zaraz trzeba potwierdzić dlaczego.
To na krótko.
Szyby otwórz! O!
To może bezpiecznik padł.
Szyby otwórz!
Skoro nie ma prądu.
Zaraz zobaczymy, czy potrzebna będzie jakaś tam.
Co, Mateusz?
Nie wiem, to będzie pompa chodziła. Tam jest dobrze. No, kontrolka albo nie, albo nie tyle. To jest napięcie na, na chyba że pompa jebła.
Ale pompa to by ci odpalił, Mateusz. Z plaka ci musi odpalić.
Ale tutaj jak przyszedł, przykładasz,
Powinna być.
że
Bez zmian.
Jak?
Bez zmian.
Czyli nic, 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 nic tego? Czyli jednak się przestraszyła tego treningu. No cóż. Hania powiedziała, że ma wolne. Ale się nie poddajemy. Może jeszcze ją zreanimujemy.
Naciągaj.
O, ty, to kręcisz to?
Kierowniku, co tu się stało?
Znowu zepsułem samochód. No, jestem niepocieszony, naprawdę.
Co, dlaczego popsułeś go?
Dać dziecku zabawkę.
Dobra, ale wiesz, można byłoby też...
I wszystko jasne, a co teraz będziecie robić?
Serwis. Pit stop.
Aha.
Szybka zmiana opon. Ej, też można byłoby oprzeć się najazdem o samochód i on by wtedy się podtrzymał wtedy.
Czy szybkie naprawy blacharskie, tak?
A no tak, to prawda, to prawda.
Tylko czy może jakieś opony, mamy jakieś koła takie, wiesz, stare, żeby tutaj sobie to przyłożyć? I on wtedy będzie sparty.
Leży. Nie, ja mam... No.
Poczekaj. Daj, daj mi jednego kołka tam. Z tej strony. Y.
Poczekaj, jeśli...
No gdzieś na tej wysokości, tak żeby nie lampa, nie?
Co?
Pomagają wyciągać!
Dobra. Wsadzajcie to rękami, to zróbcie.
Chyba odwrotnie, wiesz, żeby było.
Dobra, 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 to, to nie szkodzi.
Dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj.
A może ten y, węższy tylko? Tutaj. Czekaj.
Dopasuj u siebie. O, no.
Ile masz? Tyle?
No tyle samo. Cofaj i powiedz, żeby na ręcznym zostawił.
No to dawaj.
Cofaj.
Stop. Dobra.
I ręczny! I ręczny!
Słaby ręczny. Dobra, to on się chyba zepsuł.
Nie, mi się zdaje, że, że go ściągnie ten.
Wyciągarka go podciągnie. Dobra. Wyciągarka go podciągnie.
Tak, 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 tak. Nie, dobra, jest okej, bo wyciągarka go podciągnie. Włożymy jakby...
No i tutaj ze dwóch stanąć.
Uważaj, bo może szyba wystrzelić.
No, no, dobra, jest
Oczy, oczy, Tomek, odejdź. Oczy.
Jeszcze nie ten, jeszcze nie.
Nie wiesz, jak to mocno też.
Tak, jeszcze ktoś tam stanął, to by nie podnosiło, wiecie?
Nie wiem, czy ta...
Albo do bagażnika wskocz.
Czekaj.
Tutaj przeciwwagę zrobić.
Daj.
To wtedy nie będzie się tak poddawać. Skoczyć tam do bagażnika.
Kurwa, żeby ci drzwi też nie podniosło.
Przeżyję.
Żeby do środka.
O.
Nie no, bo kurwa... Pognie ci drzwi.
No dobrze.
I przekręt stacyjny. Nie ma. To mógł komputer pierdolić. Zmienię komputer jeszcze. Dawaj Mateusz, bo...
W trakcie, to jest w trakcie.
No nie, skąd taki pomysł?
Potrzeba maską... Ma, co? Potrzeba czego? Matką wynalazku.
Jeszcze chyba nikt nie wpadł na taki pomysł prostowania dachu.
A kolega proponował petardę, ale szyby nie ma, to petarda nie pomoże.
To nie dało.
Ty majster, co to się odwala?
<clears throat> No to blacharka.
Duch walki. Aby jeszcze trochę pojeździć we wraku.
Oczywiście, że tak. Nie chcę mieć tego, wiesz, nad głową. To jakby się udało ciutkę jeszcze wyżej wypchnąć. Eee, może jeszcze jeden najazd, bo chłodnica poszła, ale chłodnicę mam jeszcze jedną, także...
Czyli jeszcze dzisiaj będzie jazda?
No właśnie po to to robię.
No to będzie jeszcze jeden przejazd techniczny.
Osiem osiem pierdolisz to, co ja w pierwszym
Tak, no. Ale aż byłem w szoku, wesoło, no.
Wyżyty?
Koronawirus. Osza osadził się na maseczce.
Kurwa, to prawdziwy wirus. Ja się odsunę, żeby się nie zarazić.
Tak, pojeżdżony.
Czy to była próba zabicia tego auta?
Nie, w życiu. <laughs> Naprawdę przyjechałem tutaj, zrobiłem. Chciałem, żeby starczyła na długo, no. Ja wiem, że początek może trochę nieudany, ale...
Żałuję, że nie udało się tego nagrać. Ale w sumie blacharka, no fajnie wygląda, elegancko. Szybkę myślę, że tam na Allegro za stówkę jakoś się kupi.
Szybkę? Ale może nie pasować.
No. Doklepie się, doklepie.
Dobrze, dobrze.
A nie było szkoda tego lakieru?
Znam bardzo dobrego lakiernika, który jest w stanie pędzelkiem zaprawki porobić i
Aha, czyli będzie ponowne malowanie.
śladu nie będzie.
Okej. Jak tam?
Porażka, porażka.
Czyli co, auto wygrało, znaczy usterka auta wygrała z, z wiedzą.
Dzisiaj stanowczo. Na pewno jest to do znalezienia, tylko kiedy? Mieć to czas. Wolałem to zrobić dzisiaj. Nawet dzisiaj już nie pojeździć, ale że dzisiaj mieć odpalony samochód.
Trzeba pruć całą instalację. No to fajnie.
Nie, trzeba schemacik, trzeba schemacik, gdzie powinno co powinno docierać, a nie znaleźć błąd, gdzie czego brakuje.
Tak prawdę mówiąc, to chyba daleko szukać nie trzeba pod deską rozdzielczą.
Tylko trzeba ze schemacikiem, w którym miejscu brakuje zasilania albo sygnału. To to nie było potrzebne. To niepotrzebne. To niepotrzebne. No. Kończę chyba na dziś tą nierównowagę.
Chyba na spokojnie trzeba do tego podejść.
Bo tutaj schemacik jest taki, że mamy Civiki pod, no, pod ręką zapasowe, a w domu nie ma tyle zapasowych Civic.
Ale w sumie tutaj mamy ograniczoną ilość narzędzi.
Druga.
Miejmy nadzieję, że uda się naprawić. Emocje na wraku się już skończyły. W ogóle cały trening wrakowy się już zakończył. Było trochę załóg, trochę się działo. Było ciekawych kilka akcji. Jedno dachowanie, którego nie udało mi się nagrać. Ambitnie próbowałem koledze pomóc w naprawie auta, żeby mógł sobie pojeździć. No ale cóż, polegliśmy trochę. Myślę, że w domu dojdzie do ładu, co jest grane. Na dzisiaj to będzie tyle. Następna impreza wrakowa, znaczy trening, impreza, jak ja to mówię, ma być podobno już jedenastego lipca. Szczególnie ma być w lipcu. Zobaczymy, kiedy będzie. Na pewno czwartego lipca widzimy się w Milewie. A teraz? A na dzisiaj to będzie koniec. Teraz idę do wody trochę się ochlapać z tego kurzu. No i jadę do domu. Zmontować ten film dla Was. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie na kolejnym wraku. Na razie, cześć!